Do rundy finałowej. Kamil Stoch najwyżej w turnieju czterech skoczni, miejsce czwarte. Czwarte także najwyżej tu w Oberstdorfie, ale świetna forma reprezentanta Polski. Miejmy nadzieję, że będzie walczył o miejsce na podium dzisiaj. Będzie walczył! Brawo! To jest, jak sądzę, druga odległość konkursu. To jest około stu trzydziestu siedmiu metrów. Tyle, ile wynosi rozmiar skoczni. sto trzydzieści siedem metrów, a więc dwa metry bliżej od Stefana Krafta, dwa metry dal-, dalej od Michaela Hayböcka. Piękny styl, dwie noty dziewiętnaście i pół, dwie dziewiętnastki, jedna osiemnaście i pół, trzy i dziewięć dziesiątych punktu dodane za wiatr. Będzie na drugim miejscu Kamil za Stefanem Kraftem.
Ale poczekajmy na, jak, na te wszystkie podliczenia, bowiem ile, jaka strata? cztery i trzy dziesiąte punktu traci Kamil Stoch do Stefana Krafta w tym momencie. To jest dwa metry i czterdzieści centymetrów. Kamil Stoch w czołówce, Kamil Stoch na drugim miejscu.
Po pierwszej serii Polak na drugim miejscu po świetnym skoku na odległość sto trzydzieści siedem metrów. Walczy o to, aby po raz trzeci w tym sezonie być na podium, bo raz zwyciężył, raz zajmował drugie miejsce. Kamil Stoch! Spokojnie w powietrzu. Daleko! Będzie liderem! W okolice rozmiaru skoczni ląduje reprezentant Polski. Dwa znakomite skoki. sto trzydzieści siedem, teraz sto trzydzieści pięć metrów. Wiadomo, trzeci raz w tym sezonie będzie na podium Kamil Stoch. Brawo, wielkie brawa. Był chory, nie startował w Mistrzostwach Polski. Gorączka, mocne przeziębienie, ale powiedział, że parę dni leżał w łóżku i wrócił do dobrej dyspozycji, co potwierdził wczoraj, zajmując drugie miejsce w kwalifikacjach i dzisiaj w konkursie. Drugi po pierwszej serii, pierwszy w serii finałowej, no i co najmniej drugie miejsce dla reprezentanta Polski. Jest na czwartym miejscu w klasyfikacji generalnej Pucharu Świata. Tutaj w Gapa najwyższe miejsce, czwarte w dwa tysiące dwunastym roku. Kamil Stoch. Pięknie, jest w bardzo ładnym stylu, ponad stutrzydziestopięciometrowa odległość, chyba nie tak daleko jak Tandek, Kraft, Żyła, ale bardzo pięknie stylowo, sto trzydzieści pięć i pół metra, więc tyle samo ile Maciek Kot. Obaj mają za wiatr dodane dziewięć dziesiątych punktu. Oceny za styl e, Kamila chyba najwyższe jak na razie, trzy dziewiętnastki, dwie po osiemnaście i pół punktu, a więc wydaje mi się, że będzie przed Maćkiem, a za Piotrkiem Żyłą, a więc trzech Polaków będzie na trzecim, czwartym i piątym miejscu.
W piątym miejscu. Kamil Stoch nie startował wczoraj w kwalifikacjach, był zmęczony.
sto trzydzieści pięć i pół metra w pierwszej serii, piąte miejsce Polaka, pięć i trzy dziesiąte punktu straty do lidera. Wspominaliśmy o tym, najwyższe miejsce Kamila tutaj w Gapa to czwarte miejsce w dwa tysiące dwunastym roku. Czwarte miejsce w ogóle to najwyższe miejsce Polaka w całej klasyfikacji turnieju czterech skoczni. Kamil Stoch!
Pięknie! Fenomenalnie! Powyżej rozmiaru skoczni ma Kamil, walczy o podium tego konkursu. Znakomity, genialny skok. sto czterdzieści trzy metry, pół metra mniej od rekordu skoczni Simona Ammanna. W znakomitym stylu. Trzy dziewiętnastki, osiemnaście i pół, osiemnaście punktów, osiem dziesiątych dodane za wiatr. To jest fenomenalny skok Kamila. To jest moim zdaniem podium dzisiaj zawodów noworocznych w Gapa.
Kamil wyprowadza kolejny cios. Kamil wysyła wiadomość do swoich rywali, że on w tym turnieju, w sześćdziesiątym piątym turnieju czterech skoczni będzie chciał grać pierwsze skrzypce. Pięknie, kapitalnie, daleko Kamil Stoch, sto czterdzieści trzy metry.
Kamil Stoch, a po nim Stefan Kraft. Kamil dwukrotnie drugi w zawodach turnieju czterech skoczni w Oberstdorfie w Gapa. Po upadku dziś w serii próbnej, ale mamy nadzieję, że wszystko jest w porządku. O, walczył o odległość, osiągnął punkt konstrukcyjny, tak mi się wydaje. A więc trzej Polacy w podobnych, w podobnym miejscu lądowali po sto dwadzieścia jeden metrów. Maciek Kot i Piotr Żyła sto dwadzieścia i pół metra uzyskał Kamil. Trzy punkty dodane za wiatr. Oceny sędziowskie trzy osiemnastki, dwie siedemnaście i pół punktu. No więc łączna nota sto siedemnaście i cztery dziesiąte punktu. To jest w tym momencie no, sto siedemnaście i cztery dziesiąte punktu.
Czwarte miejsce? Czwarte.
Ma dobry sezon. No ale warunki mu pomagają, a teraz Kamil, Kamil, trzymamy mocno kciuki i wpatrujemy się w ekran, marząc o tym, aby wylądował daleko. Daleko, daleko. I jest dobrze! I jest dobrze! Jest za sto trzydziestym metrem lądowanie. To może, to może być nota lepsza od Piotra Żyły, to może być nota zbliżona do tej, jaką otrzymał Tande. sto trzydzieści cztery i pół metra, a bonifikata wynosi blisko siedem punktów. To może być nawet skok na prowadzenie w konkursie. Popatrzmy jeszcze raz na to, jak fantastycznie płynął w powietrzu Kamil Stoch. Ależ on jest w formie. Te niepokojące wieści dotyczące zdartego, potłuczonego obojczyka, obolałego uda po pechowym upadku w serii próbnej w Innsbrucku, to nas niepokoiło. Ale jak cudownie teraz skoczył i kapitalna nota, wygrywa Tande o cztery i pół punktu. Słabszy skok w przekroju całego turnieju, przekreślił wszystko absolutnie. Kamil Stoch, on już tego orła trzyma w garści. On już jest na najwyższym stopniu podium, byle tylko nie przydarzyło się coś takiego, co przed chwilą było udziałem jego norweskiego rywala. Trzymamy kciuki.
Mistrz świata, dwukrotny mistrz olimpijski i triumfator turnieju czterech skoczni. Kamil Stoch wygrywa sześćdziesiąty piąty turniej czterech skoczni. Polak jest najlepszy. Nie wiem, czy wygra w dzisiejszych zawodach. Czy będzie, tak jak ostatnio Janne Ahonen, tym zawodnikiem, który nie wygra żadnego konkursu, a mimo to stanie na najwyższym stopniu podium. Ale to jest już pewne. Kamil Stoch dziś zapewnia sobie triumf w sześćdziesiątym piątym turnieju czterech skoczni. Po, Andrze, po Adamie Małyszu, który w dwa tysiące pierwszym roku unosił do góry tutaj Złotego Orła po swoich cudownych występach, po dwóch zwycięstwach w Innsbrucku i Bischofshofen. Kamil inną ścieżkę do mistrzostwa obrał, ale, ale wygrywa. No to tylko teraz Mistrzostwo Świata w lotach i właściwie wszystkie trofea w jego ręku.
Tak, dołączył do tego wybitnego grona skoczków jak Simon Ammann, Espen Bredesen, Hans-Georg Aschenbach, Jens Weissflog.